W miejscowości Appenzell Maria Simma znała pewną zwykłą kobietę, Marię Graf, żonę rolnika, która czasem miewała widzenia Matki Bożej i otrzymywała od niej posłannictwa. Pewnego dnia pani Graf przyszła do niej po radę. Z jednej strony czuła się w obowiązku rozgłaszać światu te nowiny, a z drugiej strony biskup życzył sobie, by tego nie ujawniała. Maria Simma zapytała ją: czy często ma pani możliwość rozmawiać z Matką Bożą? Na jej twierdzącą odpowiedź poradziła, by zapytała Maryję, co ma robić. Przecież ona wie o zakazie biskupa. Tak się też stało. Odpowiedź, którą otrzymała, brzmiała: bądź posłuszna biskupowi. Ja sama zadbam o to, by te wieści się rozchodziły. Pani Graf była posłuszna. W Appenzell prawie nikt nie wierzył w jej charyzmat. Nawet jej własny mąż tak naprawdę w to wątpił, ale niepodobna pokrzyżować planów Bożych. Krótko po jej śmierci, dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, za jej wstawiennictwem miało tu miejsce cudowne uzdrowienie. Sprawa ta wzbudziła zainteresowanie. Zgłoszono się wówczas do jej męża z pytaniem, czy żona nie pozostawiła jakichś zapisków. Znaleziono jej notatnik, w którym wielokrotnie powtarzało się życzenie Matki Bożej, by modlić się na różańcu o nawrócenie grzeszników, ponieważ jest to potężny oręż przeciwko zakusom złego ducha. Niedługo po tym, gdy się o tym dowiedziała Maria Simma, otrzymała dwa listy o prawie takiej samej treści. Ich autorzy pisali, że dzieje się u nich bardzo źle i że musi to być dzieło złego ducha. Pomyślała sobie, że powinna odpisać obu tym osobom, aby modliły się na różańcu o nawrócenie grzeszników. Było to szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w biały dzień. Wzięła dwie kartki papieru listowego i położyła je na środku stołu, obok koperty. Miała zwyczaj najpierw pisać adres na kopercie, a dopiero potem list. Kiedy więc adresowała pierwszą kopertę, usłyszała nagle syk i przestraszyła się.
Zły duch stanął obok niej, wyrwał jej obie kartki papieru i przesunął na brzeg stołu, pozostawiając na nich znak nadpalenia. Był to dowód na to, jaką moc przeciwko diabłu ma modlitwa różańcowa. Dusze czyśćcowe wielokrotnie mówiły Marii Simmie, że należy większą uwagę przywiązać do różańca. Modlitwa ta ma wielką moc. Maryja jest pomocnicą Chrystusa. Zawsze pamiętajmy w swoich intencjach o duszach w czyśćcu cierpiących. Pomódlmy się teraz za te biedne dusze modlitwą świętej Gertrudy. Boże miłosierny, z tronu chwały Twojej wejrzyj na biedne dusze w czyśćcu cierpiące. Wejrzyj na ich męczarnie, na łzy, które przed Tobą wylewają. Usłysz ich błagania i jęki, zmiłuj się nad nimi. Odpuść im grzechy za wszystkie przestępstwa, których się dopuściły, za niedbalstwa w służbie Twojej świętej popełnione. Ofiaruję Ci najświętsze życie, wszystkie zasługi Jezusa Chrystusa, wszystkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, boleści, krew i rany, mękę i śmierć niewinną, którą w najgorętszej miłości cierpiał za nas najmilszy Twój Syn. Proszę, abyś tym ubłagany raczył przyjąć te ukochane dusze do rajskiej szczęśliwości, aby Cię wielbiły na wieki. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi, dzisiaj na całym świecie odprawianymi, za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.